Zostań strażakiem. Na maniaczku. Na maniaczku.
Masterminds. ROC. Kogo witam, kogo goszczę, cały dzień kręcenia za nami. Operator już pewnie wykończony, ja delikatnie tak. No ale jeszcze skorzystamy z okazji, żeby przedstawić Wam, co dzisiaj zrobiliśmy. Sesyjka, rękawice pożarnicze oraz techniczne. Sesja dla sklepu na Maniaczku, oczywiście teraz zaproszę. www.namaniaczku.pl. Zapraszam bardzo serdecznie. Artykuły pożarnicze i nie tylko. Ciuszki, łaszki, czapeczki, latareczki, buciki, rękawice. Jak już tu jestem, to Wam troszeczkę tutaj poopowiadam, przedstawię Wam kilka modeli. No zaczęliśmy sobie sesyjkę od rękawic typu marki, przepraszam, Seiz, tudzież jak wymawiają Niemcy?
Seiz.
Zeiss. Seiz albo Zeiss. Dobra, i mamy tutaj 6 modeli. W rzędzie dolnym mamy rękawice Zeiss z długim mankietem, proszę bardzo. Teraz mi tutaj kolega ekspert z tyłu podpowie nazwę, bo już tyle tych rękawic.
Fireworker.
Fireworker. To są rękawice typu Fireworker, zobacz, długi mankiecik. Wezmę sobie lewą i sobie ją elegancko przymierzę. O. Elegancko, gładko wchodzi, zobaczcie, łatwo sobie nasunąłem, bardzo ładnie. Tutaj można, o, regulacja przy pomocy rzepy. Trzymaczek na rękawicę do drugiej. Proszę bardzo. Dobra, kolejna rękawica. Też Seiz, też długi mankiet. Wezmę sobie prawą rękę, gdyż na lewej mam mój charakterystyczny gadżecik, czyli zegarek G-Shock, który ma już 11 lat, ale sobie obudowę zmieniłem, bo się pytacie często, gdzie to kupiłem. Stary G-Shock ze zmienioną obudową, a tymczasem wracamy do rękawic pożarniczych firmy Seiz albo Zeiss. Teraz proszę, narratorze z tyłu, proszę przypomnieć nazwę.
Firefighter Premium PBI.
Firefighter Premium PBI, chyba dobrze powiedziałem. Goreteksik, jak to mówią, nie ma lipy, nie ma lipy. O, zobacz tutaj dwie taśmy na rzepę, podwójna regulacja. Można tutaj w okolicy nadgarstku sobie jeszcze wyregulować i tu na przedramieniu. Ok, i wtedy jest gładko, ściśle i przylegle. No pamiętamy, że do pożaru nie wchodzimy w krótkim rękawie. <laughs> Poleciałem, żart prowadzącego, wszyscy się śmieją. Ok, podkręcamy tempo, podkręcamy tempo. Została nam jeszcze jedna rękawica z długim mankietem. Proszę, mój szanowny narratorze, przypomnieć mi model. Model oczywiście, model tej rękawicy Seiz.
Firefighter Premium Basic.
Firefighter Premium Basic. Również Podwójne pasy rzepowe. Tylko proszę, ultrasi, nie wrzucajcie mi teraz, że powiedziałem, że to się nazywa pasy rzepowe, może się nazywać to zupełnie inaczej, ale generalnie lubię bawić się słowem, żonglować sylabami i słowotwórstwo to jedna z moich pasji. Polecam serdecznie. Lecę grubo, co narrator? Podoba się?
No lecimy, lecimy.
<laughs> Okej, dobra, te są fajne. Zobacz tutaj. O, elastyczne. Zobacz, zobacz. Pyk, pyk, pyk. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Zagęszczamy tempo. Ok, krótki mankiecik teraz. Rękawice pożarnicze Seiz
I teraz Premium PBIS.
Premium PBIS. Ok. Teraz tylko poglądowo, ale spodziewajcie się filmu, w którym będziemy porównywać poszczególne rękawice, będziemy jeszcze je dokładniej opisywać, opowiemy, z jakich są wyprodukowane materiały, materiały do wyprodukowania, jakie użyto technologii, itp., itd., ale to już niebawem. Teraz taka szybka zajaweczka, która się strasznie przedłuża, więc muszę podkręcić tempo. Lecimy. Następne rękawice pożarnicze z krótkim mankietem, z krótszym mankietem.
Czyli Fireworker S.
Fireworker S. Ok. O. Zobacz, jak to wygląda w ten sposób. Ok. Cyk. Namaniaczku.pl zapraszam serdecznie. I już nie będę tej przymierzał.
One for All.
One for all, one for all. Ta nazwa była najtrudniejsza dla mnie, jak kręciliśmy nagrywki na Instagrama. One for all, polecam serdecznie. Tu rękawice pożarnicze ogarnęliśmy. Co teraz następne? Ok, teraz sobie zrobimy tak. Tu przełożę te. I dajemy tutaj na nasz ołtarzyk rękawic ratownictwa technicznego. Ok, dobrze. Pyk. Pyk, dobrze tutaj kompletuję. Czy dobrze kompletuję?
Dzięki.
Dobrze chyba kompletuję, nie? Okej. Okej. Tak to wygląda. Lecimy. Rękawice HexArmor
4012.
4012. Tu jest takie numerowanie. 4012. A założę sobie te 4012. Czy gdzieś mamy trzymaczka może? Czy gdzieś mamy trzymaczka plastikowego? Zaraz wiedzie ciekawy gadżecik. Zaraz wam pokażę. Zobacz te hexarmorki. O.
Taka wewnętrzna powierzchnia, zewnętrzna. O, zobacz, jak to jest z zewnątrz skonstruowane. O, i jest. Do końca sierpnia taki turbotrzymaczek do każdych rękawic technicznych. Czy to HexArmor, czy to Cestus, czy to Seiz. Taki trzymaczek bardzo poręczny, sam go używam. Moi koledzy ze zmiany też. Każdy z nas takowe posiada, takowe trzymaczki i rękawice typu, przepraszam, Cestus. Zaraz do nich przejdziemy, już troszeczkę chaotycznie gadam, ale znacie mnie. Robię dla Was wszystko, już jestem zmęczony, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Te sobie omówiliśmy. Lecimy z następnymi. Tutaj też model przy pomocy numeru 45 43 40 11.
40 11. 40 11.
O, przepraszam. Zrób pauzę. Dobra. Mamy te. Okej. Wiadomo, do każdych trzymaczek gratis. Jeszcze, czekaj, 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 Koluniu, jeszcze. O, tutaj. Jeszcze wspomnę, że do każdych rękawic technicznych HexArmor pokrowiec w gratisie. Dobra, i jeszcze dwie omówimy sztuki. Tu jaki numer?
40 13.
4013 i
40 14 z membraną.
4014 z membraną. Więcej szczegółów już niebawem. Będziemy robić serię, w których będziemy porównywać poszczególne rękawice techniczne oraz nie tylko poszczególne rodzaje sprzętów. I na koniec HexArmor numer 4014.
40 14.
Tin, tirurin, tum, piu, piu. Używajcie ich regularnie, jeśli zależy Wam na bezpieczeństwie. www.namaniaczku.pl. Jedziemy, yo, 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 Piraci Show. Teraz dalsza część programu. Co wjeżdża? Co wjeżdża? Wjeżdżają rzeczone cestusy. Są i one, są i one. Ładnie złapałem, mam refleks. Cestus Deep Grip. Uno, due. Wiedź tak. Pokaż, o co chodzi. I tutaj całe na czerwono. Cestus Deep 3 Barrier. Cestus Deep 3 Barrier i Cestus Deep 3 Pro. Tych rękawic właśnie używam ja oraz moi koledzy ze zmiany. Przymierzę sobie teraz. Założę. <laughs> Założę. Ok, wezmę sobie czerwoną. Czyli tak, Cestusik Deep 3 Barrier, Deep 3 Pro. Deep 3 Barrier, Deep 3 Pro, Deep Grip. www.namaniaczku.pl. Polecam serdecznie sklep internetowy, sprzęt pożarniczy, akcesoria i nie tylko. Cestusiki, jak zawsze spoko. Wiecie jeszcze raz.
I do każdych rękawic technicznych Cestus, trzymaczek, turbo trzymaczek, <laughs> jest trzymaczek, są rękawice, można sobie je elegancko do Nomexu przyczepić. Ok, lecimy dalej. Ostatnia grupa, ostatnia grupa, zaczekaj kolego, zaczekaj, tylko zdążę się stąd wypakować. Cyk, cyk, cyk. Zielony wygrywa, czerwony przegrywa. Czerwony kładziemy do pary, cyk, cyk, kogo witam, kogo goszczę. Dobra, i dawaj, ostatnia para. Ostatnia partia, ostatnia partia. Ok, lecimy. Rękawice techniczne Seiz Mechanics.
Mechanik 185.
185? 185. Mamy takie w ofercie. Zobaczymy z wewnątrz. Już niebawem na social media będę omawiał, porównywał poszczególne rodzaje rękawic, sprzętu i nie tylko, ale to już wkrótce. Na razie tylko wstępna zajaweczka. www.namaniaczku.pl. Lecimy dalej. To oczywiście wisienka na torcie dla drogich i szanownych pań. Lecimy.
S-Rescue.
S-Rescue. Firma Seiz. Jest dobrze. www.namaniaczku.pl. Zostały nam jeszcze te.
X-Rescue.
X-Rescue. To jest X-Rescue. I teraz zostanie nam <laughs> Samo Rescue, to samo chciałem powiedzieć.
Samo Rescue.
Samo Rescue. Samo Rescue, polecam serdecznie. Seiz www.namaniaczku.pl. I wisienka na torcie, jak też obiecałem, dla naszych szanownych pań, które kochają ekstrawagancję, które lubią swoje oko podkreślić kredką Diora i nie tylko. Keep Cool, wersja czerwono-różowa z charakterystycznym okiem. Drogie panie, czy jesteście na to gotowe? Polecam serdecznie. www.namaniaczku.pl. Kogo witałem, tego teraz będę żegnał. Kończę, lecę, pa! I Guns N' Roses. O, uff. Mały szuwa. Chcesz dostać się do straży, lecz nie wiesz, jak zabrać się za sprawnościówkę? Napisz do mnie na priv, pokażę Ci, na czym polega współpraca ze mną. Pozdrawiam.
Zostań strażakiem. Na maniaczku.